Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers i jest dzisiaj ze mną Daniel ze swoim Wranglerem.
Cześć.
E, powiedz, skąd przyjechałeś?
Z Krakowa przyjechałem.
Powiedz o, o swoim Wranglerze ogólnie, jaki to jest model, rok produkcji.
To jest wersja cztery X E, z fabryki zjechał jako cztery X E. Teraz został troszkę przerobiony, jak widać. Natomiast jeśli chodzi o fabryczne wyposażenie, to jest tu pełne wyposażenie fabryczne, które było dostępne w tym samochodzie. Czyli dodatkowe czujniki parkowania, kamera przód-tył, wersja Rubicon, więc najbogatsza wersja, czyli dwie blokady, dodatkowo rozłączany sway bar. A z opcji dodatkowych, które założyłem, to tak jak widać, zderzaki, lift zawieszenia.
Mhm.
Z ciekawych rzeczy dołożonych to jest dach.
Tak, to jest chyba najciekawsza rzecz ogólnie, to jest coś kompletnie wyróżniające te, tego Wranglera. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jak, jak to zobaczyłem i <laughs> Daniel się ze mną skontaktował, to powiedziałem, musimy po prostu nagrać o tym Wranglerze film, bo jest tutaj dach.
Dach, który jest namiotem, czyli to jest mniej więcej to, co jest, to, co było w busach Westfalii, Volkswagen. Jest to namiot rozkładany, do którego się wchodzi z wnętrza auta.
Tak jest. No jest to no, niesamowite. Jest też tutaj, widzę, markiza.
Jest roleta trzysta sześćdziesiąt stopni rozwierana do tyłu, samonośna.
No.
Natomiast ten dach jest z włókna szklanego, jest niewiele cięższy od fabrycznego dachu, to jest rzędu kilkunastu kilogramów. Porównując to z wersją drugą, gdybym chciał założyć z, na zwykły dach bagażnik plus namiot, cały zestaw byłby cięższy o sześćdziesiąt kilo.
Także no, też niesamowite. Ja jestem zdziwiony, jak, jak wcale nie ciężki jest ten dach, także super sprawa.
I dodatkową zaletą to jest to, że przez to, że jest taki dach względem fabrycznego, jest znacznie cichszy, bo dochodzi mi jeszcze grubość materaca i ten problem jeepowski standardowy z hałasem w kabinie czy z podłaśnianiem w czasie jazdy szybszej znika.
Mhm. Tak. <laughs> Wow, no to w ogóle petarda, dwa w jednym. E, super, czyli mogę założyć, że samochód jest głównie do wypraw używany, czy jeszcze jakoś?
To znaczy jest głównie do wypraw, plus przez to, że jest cztery X E, mamy gniazdo ładowania, jest używany też do codziennej jazdy miejskiej, czyli po mieście się poruszamy w cenie prądu, <laughs> bez korzystania ze stacji benzynowych, a w weekend staje się weekendowym wojownikiem i, i walczy dzielnie w terenie i, i dowozi nas do wszystkich miejsc, do których chcemy dotrzeć.
Szczerze mówiąc, jak ja zobaczyłem no, taką wyprawówkę ogólnie jako cztery X E, to sobie pomyślałem na początku, że to było dosyć odważne posunięcie. E, jeszcze silniki nie dosyć, może nie dużo sprawdzone, ale, ale z drugiej strony jaki jest wybór, tak? Nie ma wyboru teraz.
Nie ma wyboru, a silnik jest dwulitrowy, e, sprawdzony, że tak powiem, od kilku lat, ten sam, z dodatkową elektryką i jakby różne wypowiedzi słyszałem, między innymi na różnych innych kanałach, internetowych.
<laughs>
Pozdrawiam panów. Na, natomiast nie, ta, tamta wypowiedź jakby nie jest um, słuszna, jeśli chodzi o cztery X E. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej samochód terenowy, który e, przez to, że ma bardzo duży moment, dużo większy, że tak powiem, niż wszystkie inne Wranglery. Mało, mało tego, moment ma większy niż nawet V osiem, bo ma ponad sześćset newtonometrów.
O! Mhm.
E, moc ma trochę mniejszą od V osiem, bo to jest trzysta osiemdziesiąt koni, to mamy ponad czterysta. Natomiast moment jest potrzebny w terenie, moment jest potrzebny do ruszenia mhm. pod górę, więc, więc ten, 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 ta zrywność i ten pełny dostęp, dostęp momentu od, od zerowej prędkości jest tutaj najważniejszy.
Tak, właściwie jesteśmy teraz w przeuroczym miejscu. W tle widzimy rezerwat przyrody Beka i Bałtyk. Natomiast wjeżdżałem tutaj pod tą górę, na której stoimy, tylko na, na cztery H auto tak naprawdę.
Tak.
I czułem ten większy moment. To jest jednak, jednak <laughs> jest ta różnica bardzo mocno wyczuwalna. Także no petarda, no Jeep to Jeep ogólnie, nie da się tego oszukać. No takie są teraz opcje silnikowe.
Tak.
Będziemy z tym żyli, nie? <laughs>
Ja testowałem tutaj ten wjazd, zapiąłem reduktor, żeby zobaczyć, jak będzie jechał reduktorem. Wyjeżdżałem na szóstym biegu, więc to też o czym świadczy.
No, dokładnie. Zazwyczaj staram się te wszystkie modyfikacje, które są na tych Wranglerach, umieścić gdzieś w opisie filmu albo w komentarzach. Jednak tym razem Daniel powiedział, że założy swoją własną stronę, do której link w końcu znajdzie się gdzieś albo tu u góry, albo gdzieś też właśnie w opisie tego filmu i tam będą wszystkie e, modyfikacje wyszczególnione.
Tak, ze względu na to, że tego jest dosyć dużo, a dużo, dużo widzów też pewnie będzie chciało skorzystać z tych takich rozwiązań, które są już jakby wypracowane, sprawdzone i możliwe do założenia w cztery X E i nie tylko. W związku z tym jakby zamieszczę te rzeczy i to będzie wszystko dostępne.
Super. Słuchajcie, a teraz zupełnie e, niespodziewanie przeteleportujemy się na klif w Mechelinkach i tam opowiemy o wszystkich modyfikacjach, jakie są na tym Jeepie.
Tak jest. Plus jeszcze będziemy na krótkiej wizycie w, w Chorwacji.
A, dokładnie, <laughs> na sam koniec. <laughs> To przechodzimy. Dobra, przejdźmy teraz do modyfikacji. E, zacznijmy może, czy jest jakaś ochrona lakieru na tym samochodzie?
Tak, jest bardzo gruba folia, trzysta mikronów założona, folia samoregeneracyjna, która pod wpływem temperatury niweluje drobne ryski na, na sobie. Bardzo dobrze zabezpiecza, jest odporna na właśnie na krzaki, na osty, na tego typu rzeczy. Dodatkowo daje taki połysk, którego nie ma fabryczny, fabryczny lakier.
Super. E, no właśnie jedną z rzeczy, które też u siebie zauważyłem, to że folia e, sprawia, że te matowe naklejki stają się błyszczące.
Tak, one są po to matowe, żeby się nie odbijały w szybie, natomiast nie, na razie nie obserwowałem tego efektu.
To jest... Tak.
Jak będę go obserwował, to będę zmieniał na mat.
Dobrze, jeśli mówimy o ochronie, no to widzę, że na światłach też jest to ochrona założona.
Tak, z przodu i z tyłu są aluminiowe nakładki zabezpieczające lampy przed jakimiś większymi gałęziami. Jest to rozwiązanie, które testowałem też na innych samochodach, sprawdza się.
Super.
Dobra, z przodu widzę metalowy zderzak.
Tak, zderzak rocznicowy, ale w wersji aluminiowej, więc jest dużo lżejszy, a przy jakby moim stylu jazdy w zupełności wystarcza.
Jest też wyciągarka, widzę tutaj schowana.
Tak, to jest Warn, jeden z najnowszych modeli, wersja Platinum.
O,
Różni się tym, że tutaj w ogóle nie mamy zewnętrznego sprzęgła. Sprzęgło jest elektryczne. Wyciągarkę obsługuje się tak samo pilotem. Natomiast jest nowa wersja pilota z dużo większym zasięgiem, z kolorowym wyświetlaczem, plus dodatkowo z obsługą dodatkowych urządzeń.
o kurde. Super to.
I na, mam tutaj dwa, dwie dodatkowe urządzenia, które są tutaj gniazda akcesoryjne, można podpiąć.
Mega.
Mam między innymi podpięte dodatkowe lampy, plus oświetlenie wyciągarki standardowo, jak u mnie, ci co jeżdżą ze mną, to znają, wiedzą po co jest oświetlenie wyciągarki i że się przydaje.
Tak? Oświetlenie wyciągarki? A gdzie, gdzie to jest? Jak to jest?
Jest założona pod spodem listwa L E D, gdy jak jest ciemno i chcę sprawdzić, czy mi się prawidłowo lina na bęben nawija, to mam założone podświetlenie, a przy tak zabudowanym zderzaku e, tak naprawdę nie widać, co się dzieje.
A,
Plus oczywiście ślizg e, Warna e, poszerzany ze względu na ciągnięcie się bokiem do jakichś bocznych drzew, gdzie ten promień jest dużo bardziej łagodny i mniejsze ryzyko jest uszkodzenia linii i łatwiej ta lina pracuje.
super. Widzę, że mocowanie tablicy jest tak u góry, czyli nie, nie jest tutaj z przodu.
Tak, standardowe mocowanie mnie denerwowało, na przykład założyliśmy na próbę, mhm. natomiast um, to był zły pomysł, dlatego że każdy wjazd w wodę, w błoto um, by albo rejestrację podnosił, albo ją zrywał.
A.
I wymyśliliśmy taki, takie miejsce tutaj wspólnie z serwisem, e, które, gdzie ta rejestracja jest zabezpieczona przed uszkodzeniem, jest widoczna, jest na regulaminowej wysokości.
Mega. Bramki szczytują. <laughs>
Bramki szczytują, niektóre parkingi nie, jak jest do osobówek, to już jest za wysoko.
Mhm. Tak. No, no, no.
Natomiast przy tej wysokości ta rejestracja też jest dłużej, dłużej pozostaje czysta.
Widzę pod spodem jest osłona też do zderzaka rocznicowego.
Tak, osłona rocznicowego plus haki pomalowane na czer- nie są w kolorze czerwonym, <laughs> jak to w standardowo w tym zderzaku, tylko niebieskie, tak jak wychodził ten, ten samochód w, w Ameryce.
Super. Dodatkowe oświetlenie.
Kolorami. Tak, dodatkowe lampy Osram, e, które jakby zapewniają dalekie widzenie, plus to światło jest takie e, mocno rozproszone. Nie dawałem nic na maskę. Wcześniej zastanawiałem się nad mocowaniem lamp na dachu lub tutaj, e, natomiast ze względu na odbłyski światła zrezygnowałem z tego. Zależało mi na oświetleniu kół od tej strony, więc myślałem o tej lampie, ale stwierdziłem, że raz, że snorkel, tutaj jest dwa, że z tamtej strony jest ładowanie, e, plugin, więc też byłoby ciężko. E, ewentualnie będę myślał kiedyś na dołożeniu roglightów tego, tego oświetlenia dodatkowego.
Mhm. Przechodzimy dalej. Widzę, że jest snorkel.
Tak, snorkel Bravo z założonym filtrem e, cyklonem. E, to jest Top Spin model H D, H D znaczy metalowy.
Hmm.
Zabezpiecza przed uszkodzeniami, przed gałęziami. Względem fabrycznego kominka, który tak naprawdę jest dobry, jeśli chodzi o jakieś zanurkowanie w błocie, a jest słaby, jeśli chodzi o deszcz i opadający śnieg. Przy śniegu nieraz miałem problem ze standardowym kominkiem, który był zaklejony od zewnątrz śniegiem i ta, ten śnieg na pewno kiedyś stopniał i się znalazł w filtrze.
Tak.
Więc, więc to było słabe rozwiązanie. Dwa, dużo jeździmy, w, jeśli chodzi o Europę, w krajach typu Albania, Litwa, Łotwa, Estonia, gdzie jest duże zapylenie i takie rozwiązanie się bardziej sprawdza ze względu na to, że oszczędzamy ten fabryczny filtr przed dużą ilością kurzu, który się tam dostaje.
Progi widzę są
Tak, progi są w wersji elektrycznej. W momencie otwarcia drzwi one się opuszczają. Mają oczywiście zabezpieczenie, że w przypadku, gdy ktoś jednak stoi na progu, a zamknę drzwi, one się blokują. Wystarczy odblokować, otworzyć drzwi i on się restartuje.
super. Nie było z nimi żadnych problemów.
Także jest to... Jeszcze nie było, znam parę osób, co jeździ z takimi progami i jakby nie ma problemu, nie są to jakieś progi bardzo drogie, więc, więc, więc tutaj może być jakiś problem, ewentualnie wymagać może na przyszłość zabudowa samego napędu, który tutaj jest niezabudowany, a w, w niektórych progach widziałem, że to jest dodatkowy element stalowy osłonięty. Zobaczymy.
Widzę, że są dokładki poszerzeń nadkoli.
Tak, są z elastyczne dokładki nadkoli założone ze względu na to, że nie chciałem dokładek plastikowych, twardych, ze względu na ryzyko uszkodzeń, a taka okładka w miarę podobnie wygląda, jednak dodatkowo jest ta możliwość ugięcia się przy, przy jakimś drzewie i w tym momencie najbardziej elementem wystającym jest dalej koło, a nie jest błotnik.
Jakie masz koła?
To są felgi Teraflex, amerykańskie, tak samo jeśli chodzi o wersję model Falcon. Charakteryzuje się tym, że dodatkowo ma nakładki, które wyglądają trochę jak bedlocki. To jest taki plastikowe nakładki, które są segmentami przykręcane, można je segmentami wymieniać i służą właśnie do tego, żeby mm, zabezpieczyć felgę. Czyli jak nam uszkodzi się dany segment, możemy jeden segment wymienić. Jest to tworzywo czarne, niemalowane i zabezpiecza nam to krawędź felgi. Plus dodatkowo felgi są wyposażone w chowany zawór. Zawór jest schowany pod nakrętką aluminiową, więc nie ma ryzyka uszkodzenia, co nam się często potrafiło zdarzyć. Przejazd przez jakąś kolejnę z gałęzią wystającą ucinało po prostu wentyl.
Nieźle.
One są tutaj zabezpieczone, plus drugi, drugi wentyl to jest szybki spust powietrza, czyli odpowiednik australijskiego stałunu, gdzie przekręcam, koło schodzi do zadanego ciśnienia i mogę to ciśnienie sobie wyregulować oczywiście. Jest to szybki spust, więc inni chodzą i spuszczają po jednym kole, ja wszystkie cztery wentylki otwieram, czekam aż zejdzie, zamykam, jadę dalej.
Mega, mega patent.
Mega szybkie rozwiązanie.
Jaki rozmiar opon?
Opony są trzydzieści pięć, trzydzieści pięć cali.
dwanaście i pół cala szerokości.
I to metrycznie jest, to znaczy w calach jest podane.
Calówka, tak, tak, tak. Calówka.
Eee,
Opony są dosyć ciekawe, bo to są opony mm, firmy Radar, model Renegade. To jest taka hybrydowa opona pomiędzy A T-kiem i M T-kiem, ale znacznie lepiej się sprawują na, na asfaltach niż typowy M T i są dużo lepsze w zimie.
mhm. Super, no wyglądają dosyć agresywnie. Jeśli ja miałbym ocenić, to powiedziałbym, że to są jednak M T ki. Także super.
To są M T-ki, które, którymi można jeździć po szosach jak A T-kiem.
Mhm, mhm.
Mhm.
Super. E, no dobra, takie duże koła, więc musi być jakiś lift.
Tak, lift dwucalowy performance, e, oryginalny moparowski, oparty o amortyzatory Foxa, e, plus, plus reszta zestawu też jest Mopara.
Sprawdza się dobrze, nic nie ociera?
Nie, na, na chwilę obecną nie ociera, muszę tylko zweryfikować e, przy jakichś większych wykrzyżach, tak naprawdę jak to się będzie pracowało. Tu jest taki teren, że jest gdzie weryfikować.
Tak. <laughs> Jak tutaj podjeżdżałem, to mi coś tam chrupnęło w Greyhoundzie, także trzeba, trzeba to sprawdzić. Przechodzimy na tył samochodu. Tutaj jest jakieś, widzę, rozwiązanie do uchwytu na koło większe.
Tak, szukałem rozwiązania stabilnego, które by zapewniło wzmocnienie klapy, bo wiadomo, jak ta klapa jeepowska wygląda na seryjnych zawiasach, przy dużym kole i przy dodatkowym obciążeniu, bo wiedziałem, że tu będą dodatkowe torby, które też dodatkowo to koło obciążą, a jednak ta klapa jest zawsze w ruchu i, i jakby to jest pierwszy element, który trzeba otworzyć, czy tak, czy tak, żeby się dostać do tyłu samochodu. Więc jest tu założony zestaw od Smittybilt. Jest to jakby wzmocnienie jest w pełni aluminiowe, plus zawias jest pełny, bo rozwiązanie moparowskie to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie sama, sama część nakładkowa, ale nie, nie zmienia zawiasu. Tu jest cały zawias wymieniony. On wchodzi do wnętrza budy, plus tam jeszcze jest taki element wzmacniający, który skręca hmm. całą tą konstrukcję usztywnia dodatkowo, czyli te problemy z takie z unoszeniem się klapy zostały rozwiązane, zamyka się płynnie, właściwie nie ma różnicy co, co do serii i nie czuć jakby ciężaru tego koła.
Super. Mega. To jest, to jest naprawdę świetne. Widzę fajne też torby na dodatkowe bagaże.
Tak, torby na dodatkowe bagaże. Konstrukcja też umożliwia zamocowanie anteny C B, jest dodatkowy uchwyt, także nie trzeba kombinować z, z wyszukaniem miejsca. Wiadomo, że antena z tyłu ma słabszy zasięg, ale w rozmowy w konwoju w zupełności wystarcza, a do tego została zrobiona. Plus przy tej wysokości anteny nie ma kolizji z szybą przy otwieraniu. Czyli można jechać z otwartą szybą, z zamkniętą klapą.
A.
Tylne lampy zostały umiejscowione na, na uchwytach zawiasowych, co zapewnia im też dobrą widoczność, to koło nam nie zasłania. Plus to, co mówiliśmy wcześniej, wzmocnienia lamp dosyć solidne.
Mhm.
Czemu wzmocnienia lamp tylnych, które są mniej narażone? Zobaczyłem cenę katalogową nowej lampy i kupiłem wzmocnienia.
Ona chyba z cztery tysiące kosztuje jedna, nie?
Nawet bliżej sześciu. Tu jest czujnik radarowy, więc Więc, więc to może zaboleć i, i kwestia tego czujnika.
O, a, no tak, bo z tym czujnikiem, no. A to nie ma wpływu na ten radar tutaj?
Nie, właśnie też myślałem, że ma, ale nie ma, jest to aluminium, natomiast czujnik jest gdzieś tu na samym środku, a to aluminium go zabezpiecza dodatkowo.
Aha. No bo ja właśnie się zastanawiałem, czy nie będzie miał kolizji, ale nie.
Też tak, tak zastanawiałem się, tak samo jak myślałem, że z, z czujniki w zderzaku e, są też fani, którzy twierdzą, że jeżeli mamy zderzak aluminiowy lub stalowy, czujnik nigdy nie będzie działał.
Tak.
To też bajki e, działają, nic się nie dzieje.
Ale inaczej.
E, ale inaczej.
<laughs>
<laughs> E, no i, i tak naprawdę kwestia tylko ustawienia względem koła, żeby tutaj nie było jakiejś interferencji czujnika e, do koła, tak?
Tak. No,
Plus z tyłu dodatkowo jest dołożony hak holowniczy w wersji amerykańskiej na kwadrat.
zderzak też jest metalowy z tyłu, tak?
Zderzak też jest aluminium.
Aluminium.
Też jest aluminium e, z wstawką tworzywową, jeśli chodzi o tylko o ramkę wokół tablicy rejestracyjnej.
Mhm.
E, w tablicy rejestracyjne są e, małe. E, udało się to ładnie schować i skomponować.
Tak, super. No właśnie z, z małymi jest zawsze mniejszy problem, żeby to schować. Ja w ogóle musiałem wyłączyć czujniki.
I na zderzaku zmieścić.
Tak, i na zderzaku zmieścić.
Ten uchwyt cały, jeśli chodzi o koło, on też jakby jest od razu uchwytem tutaj, jeśli chodzi o dodatkowe światło stopu, plus obudowa kamery. I zobacz, jak wygląda w tej chwili obudowa kamery. Oryginalna jest plastikowa, a tu mamy grubą, grubą warstwę aluminium.
A.
Ta kamera też jest lepiej zabezpieczona. Przy jakimś cofaniu w jakieś krzaki, w tego typu rzeczy jest mniejsza szansa, żeby tą kamerę uszkodzić.
Tymi lampami sterujesz osobno, włączasz ze środka?
To jest pod, pod dodatkowe wejścia pod A U X a.
Mhm.
Jeden przełącznik pod przednie, drugie pod tylne i dodatkowe dwa wykorzystane do sterowania. Jeden jest do sterowania kompresorem zasilania głównym, a czwarte to jest takie moje rozwiązanie, które też w innych samochodach instalowałem i, i fajnie działa.
Mhm.
To jest elektryczny hebel do wyciągarki. Czyli nie mam stałego hebla, tylko mam elektryczny na przekaźnik.
A, no to też już no. Mhm. Mhm.
Jest to, yy, wszyscy mówią, że mało bezpieczne. Jeżeli hebel jest markowy, jakościowy, to nie widzę problemów, a jest to bardzo wygodne.
Jeszcze może krótko opowiedzmy o tym, czy coś pod spodem, pod samochodem, jakieś dodatkowe zabezpieczenia są?
Nie, zostawiłem fabryczne zabezpieczenia, gdyż jakby mm, też nauka płynąca z patrola posiadania.
Mhm.
<laughs> Każdy kilogram się przekłada potem na, na osiągi, na to, jak głęboko to auto się utopi w błocie.
Mhm.
I ze względu na to nie chciałem go dodatkowo dociążać. Fabryczne zabezpieczenia są metalowe, więc na razie no, potestujemy, zobaczymy, jak one się sprawdzą. A też nie chciałem robić za dużego, no, za dużego miejsca do zbierania się błota. Zostały wymienione osłony standardowo, jak w każdym jeepie e, <laughs> należy wymienić osłony dyferencjału z, z blaszki na, na element stalowy. E, I ja stosowałem osłony A R B w kolorze czarnym, e, które się nie rzucają w oczy, jednocześnie działają. Dodatkową funkcją jest to, że fabryczne, mm, fabryczny dekiel jakby nie ma wyposażenia w korek z, z magnesem. Tutaj mamy, więc nawet jakby jakieś opiłki czy coś, to te elementy lepiej wyłapuje, więc uważam, że lepsze rozwiązanie niż fabryczne.
Tak. W takim razie nie pozostaje nic, jak udać się i zobaczyć, jak wszystko wygląda w środku. Dobra, to opowiedz, co się dzieje w środku, bo widzę, że dzieje się bardzo dużo.
Tak, jeśli chodzi o dodatki jakby poza fabryką, czyli poza standardowymi rzeczami, które są w Rubiconach, z mojej strony co dodawałem, czyli radio, C B, ręczniak, który jakby cała stacja jest schowana pod fotelem. Tu mamy tylko gruszkę wygodną do... To, to jest radio typu C T Mic, to jest akurat Road Blues, on troszkę lepiej zbiera w stosunku do City Mike'a. Jest to małe, lekkie radio, które jest dosyć poręczne. Plus ręczniak, jeśli chodzi o drugą osobę, która wychodzi, czyli o pilota President Randy trzy, bardzo polecam ten model. Jest w wersji, jakbyście zgubili pilota, jest latarka. Z dodatkowych funkcji, natomiast bardzo fajnie radyjko zbiera na takiej krótkiej antenie.
To, to, to ten patent to ja muszę ogólnie sobie też
Tak, jeśli chodzi o patent montażowy, jest firma w Stanach, która wykorzystuje zaślepkę, która tutaj jest taka duża i w tym miejscu się wkręca, nic kompletnie to nie niszczące. Tak samo jak są patenty do, do montażu gdzieś tu na kulach. Myślałem na początku o tym, potem zrezygnowałem, zobaczyłem jak, na jakiej zasadzie działa tutaj poduszka powietrzna i stwierdziłem, że to nie jest najlepszy pomysł, gdyż poduszka jest tutaj umiejscowiona, więc, więc można stracić zęby i nie tylko, więc <laughs> stwierdziłem, że wszystko, ale tutaj w tym rejonie nic nie wkładam, nic nie montuję.
tak za uchwytem.
A miałem pomysł wcześniej o jakieś, tutaj są takie do wnęki wkładane e, uchwyty, e, paski zawieszane i tak dalej, ale stwierdziłem, że jednak bezpieczeństwo jest ważniejsze. E, z rzeczy przydatnych, fajnych są takie małe torby typu uchwyt na okulary, na jakieś drobiazgi. E, dach, przez to, że jest, e, to dach namiotu jest wy, wyklejony takim materiałem typu misiek, więc to można spokojnie do tego rzepy mocować. Wszystko działa. Jeśli chodzi o wyposażenie dodatkowe, kamera, ze względu na, na jazdy różne w kierunku wschodnim, kamery tam się naprawdę często przydają i zabezpieczają jednak przed sprawiedliwością, że tak powiem, na drodze względem organów tamtejszych. Jest to kamera posiadająca funkcję nagrywania do przodu, do tyłu i z wnętrza pojazdu. Wnętrze jest wykorzystywane w taksówkach, a, a mi to wnętrze jest potrzebne do tego, żeby widzieć, co się dzieje z boku auta i to nagranie jest, te czujniki mają, to są czujniki podczerwone, także możemy w ciemności też widzieć, co się dzieje przy tym aucie. Więc jest to jest dodatkowy, dodatkowa zaleta. Jeśli chodzi o nawigację, ja używam Garmin Overlander. Fajny model, zabezpieczony jakby przed uszkodzeniem, przed upadkami. Jest to wszystko gumowane, także tutaj się nic nie dzieje.
Mapy oczywiście Locus, ci co jeżdżą ze mną to, to znają nawigację Locusa, uchwyty na telefony RAM z funkcją ładowania bezprzewodowego, plus uchwyty do całych, jakby całych mocowań. To nie jest, to nie jest RAM, to jest inna firma amerykańska, które uchwyty są znacznie lżejsze od Rama, bo są z włókna szklanego. Więc te uchwyty nic nie ważą. Jak miałem wcześniej w patrolu założone ramię ramowskie, to to ramię tak z kilogram ważyło, a ta deska jest tutaj delikatna, plus największy problem było z mocowaniem, bo są uchwyty do mocowania, ale one są przystosowane pod samochody bez wersji hybrydowej, czyli pod zwykłego J L-a. I wtedy y, mamy takie, takie korytko zamocowania na dwóch śrubach, to jest wszystko ok. Natomiast do cztery X E nikt nie miał. Znalazłem w końcu jedną firmę. Takie mocowanie można zamówić w wersji z jedną kulą lub z dwoma kulami. Ja mam wersję z dwoma kulami, czyli mogę mieć do czterech urządzeń zamoconych na, na, na tych samych jednych uchwytach.
Widzę, że tapicerka jest skórzana, ale w nietypowym kolorze.
Tak, tak, tak. Zależało nam na innym niż czarny kolor, a ze względu na to, że tu jest bardzo duża przewaga czarnego, wybraliśmy kolor brązowy, który ładnie się komponuje i, i, i jest po prostu jaśniejszy, jeśli chodzi o wsiadanie po słońcu.
W bagażniku też się wiele dzieje. Co tutaj mamy?
Tak, jeśli chodzi o stolik, no to jest standardowy, jeden ze standardowych stolików znanych wszystkich, którzy jeżdżą jeepami, z wysuwaną deską dodatkowo. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, bez jakichś większych wierceń, przeróbek w samochodzie. Jeśli chodzi o zestaw standardowy, wożę zawsze małą lodówkę. Nie jestem zwolennikiem dużych lodówek, bo jakby mała mi wystarcza, jest mniejsza, lżejsza, wszędzie się mieści. E, skrzynie, e, e, które są do różnych funkcji przypisane. Każda firma, każda skrzynia ma swój opis na górze. Część jest skrzyni ubraniowych, nie, nie wożę żadnych toreb, wszystkie ubrania w skrzynkach. E, jakby tutaj ten pomysł odpatrzyłem od, od jednej osoby, jest to super rozwiązanie. E, I pozostałe skrzynki to są skrzynki kuchenne, skrzynki z jedzeniem, skrzynki z sprzętem kampingowym. Oprócz skrzynek jeszcze są torby, które są mocowane za słupkiem kapotażowym i torby przednie, plus woda z filtrem z uzdatnianiem wody. Jest takie rozwiązanie bardziej do innych krajów, natomiast tutaj też się, też się przydaje. Jest to pompeczka plus spust do wody. Pod sufitem mamy założoną dużą przetwornicę. To jest dwa kilowatowy stałego, cztery kilowatowy sinusa, plus kompresor dwutłokówka R B z dojściem na dół. Stwierdziliśmy, że jednak tu, ze względu na to, że nie chciałem się pompować na otwartych drzwiach, bo nieraz się pompowałem w zimie i ten śnieg jednak tam pada i trzeba albo szybę, albo kombinować.
Aha.
Tutaj otworzę daszek, mogę zamknąć klapę i jakby się pompować.
Zanim przejdziemy do podsumowania, jeszcze zajrzymy, co tam dzieje się może fajnego pod maską. Jedną rzecz, którą zauważyłem od razu, to są inne zamknięcia maski na klucz.
Zamknięcie jest na kluczyk.
Po to, żeby się ktoś tam niepowołany, wiadomo, nie dobierał, nie myślał, nie szukał kawałka miedzi e, przy tym aucie bardziej. E, jest to zamknięcie dosyć specyficzne, bo się zamyka od dołu, a nie od góry. Co jest bardzo mylące dla niektórych serwisantów.
Super patent. Ale ładnie, czysto.
Ładnie, czysto jeszcze. <laughs> Natomiast rzeczy, które się dzieją, to wszystko się dzieje w okolicy e, akumulatora i baterii. To jest dodatkowy e, zestaw bezpieczników, jeśli chodzi o wyciągarkę i jeśli chodzi o kompresor, plus dodatkowo e, mamy przekaźnik, który służy do wyłączania windy. To jest to, co mówiłem, cała winda jest na, na przekaźniku, nie ma tutaj hebla pod maską żadnego, czyli nie ma problemów z szukaniem hebla, gdy, gdy jest potrzebny. Tylko z kabiny na jednym z auksów mam dodatkowy przycisk, który mogę sobie włączyć główne zasilanie całej wciągarki. Wciągarka jest bezpieczna, ma dodatkowe zabezpieczenie pilota, żeby się w kieszeni nie uruchomił, także, także bardzo fajnie, fajny model, dopracowany, w miarę szczelny, przez to, że nie ma tego sprzęgła, to też jest bardziej doszczelniona i zobaczymy, jak się będzie sprawowała w większym błocie.
Okej, przejdźmy do podsumowania. E, powiedz, co ci się podoba we Wranglerze?
Znaczy, na, na taką funkcjonalnością, którą jakby szukałem wśród terenówek, a którą ma niestety tylko Wrangler, no może jeszcze Bronco, to jest to, że koła wystają poza obrys budy. W każdym innym samochodzie koła są na równo.
Mhm.
Zalety, wady. No, zalety są takie, że jak ma się coś rysować, to się rysuje opona, nie rysuje się buda. W przypadku aut typu Land Cruiser, typu Nissan Patrol, zawsze ta buda jest porysowana, można ją zabezpieczać progami, ale to jest tylko na dole, a góra zawsze gdzieś się wcześniej czy później oprze o drzewo. Przy takim rozwiązaniu, idąc w kolejnie, cały ciężar jest na oponie, buda zawsze jest cofnięta. Wady? O tą szerokość mamy węższe auto w środku.
Tak. <laughs> To da się czuć.
Więc, więc <laughs> to się, to się da czuć, szczególnie, że, że, że to auto jest węższe z lewej strony, tak jakby w sensie, że siedzę w nim jakby nie do końca symetrycznie.
Mhm.
<laughs> Ale tak są takie auta typu właśnie Jeep i typu Defender zrobione. I tak naprawdę w miarę dobry promień skrętu, jak na, na, na tej wielkości auto. I tutaj jest to znacznie lepszy promień skrętu i przy kilku wyjazdach takich, gdzie myśmy byli albo patrolem, albo ktoś był Land Cruiserem, to to auto jednak lepiej się składa, nawet w wersji długiej.
O, no to nieźle.
Jest, jest, jest przy takich wąskich zakrętach, pokonywaniu zakrętu gdzieś za drzewem, niektóre osoby robiły na raz, niektóre na dwa, patrol robił to na trzy i był jeszcze naciągany liną, <laughs> żeby się w ogóle zmieścił. Także tutaj to i przede wszystkim to koło, które z przodu jest bardzo blisko przodu i tylne koło, które jest bardzo blisko tyłu, co powoduje, że te kąty natarcia są lepsze i są jakieś przejazdy typu jakiś mały rów, uskok, gdzie ten samochód sobie daje tym bez problemu radę, a inny po prostu się wbije zderzakiem, trzeba go wciągarką wciągać.
Tak. E, czy jeśli zaczynałbyś teraz od nowa, to coś byś zmienił?
Myślę, że na tą chwilę jeszcze nie jestem w stanie do pytania odpowiedzieć. Raczej nie, gdyż, tak jak mówię, to nie jest moje pierwsze auto i na tamtym się, że tak powiem, już nauczyłem.
Mhm.
Z tymi autami to jest trochę, trochę jak z domem, że, że pierwsze auto masz tak naprawdę dla wroga, drugie dla przyjaciela, a trzecie dla siebie, nie?
Tak, tak, tak.
Więc ten jest drugi z takich dużych projektów. Natomiast no, myślę, że raczej te błędy, które były w poprzednim popełnione nieumyślnie, że tak powiem, zostały tutaj zażegnane. Nie poszedłem w masę. Te osoby, co jeżdżą ze mną, to, to pamiętają mojego patrola. Natomiast jest to wszystko tak zrobione, z, że tak powiem, że z gustem.
Tak.
Czyli nie jest, nie jest przesadzone z ilością wszystkiego, a jest to, co jest niezbędne, to, co dla mnie jest niezbędne. Tutaj każdy może powiedzieć coś innego, jeden potrzebuje takie wyposażenie, drugie takie, to jest bardzo indywidualna sprawa, ale dlatego się kupuje właśnie Jeepa.
Czy jest jakaś modyfikacja, której żałujesz, że zrobiłeś?
Nie, nie, nie mam takiej modyfikacji, żebym coś założył, a potem chciał na przykład zdemontować.
A, a jakaś taka, że za każdym razem, kiedy z niej korzystasz, to sobie myślisz, to jest to, to jest <laughs> to, jest to, bez czego bym nie mógł żyć w tym samochodzie?
To znaczy na pewno progi elektryczne, bo wszyscy mówią progi do bulwarówki ok, w teren się nie nadają. Natomiast wielokrotnie mi się przydały w różnych sytuacjach, a jednocześnie e, zabezpieczają trochę auto, ale jednocześnie e, też umożliwiają wsiadanie, ale nie przeszkadzają. Wszystkie progi, które są odstające, jednak przeszkadzają, a w tym aucie ma odstawać guma na zewnątrz, a nie buda.
Tak. <laughs> Dziękuję Ci za Twój czas, e, który tu poświęciłeś. Mamy niesamowite warunki.
W Chorwacji jesteśmy, tak a propos.
<laughs> Tak, jesteśmy w Chorwacji, <laughs> dokładnie. Takie jest wrażenie. E, miło się z Tobą rozmawiało. Na pewno spotkamy się jeszcze raz e, gdzieś na offroadzie. Czekajcie na to, będzie na pewno jakaś też relacja. E, I dzięki. Do zobaczenia.
Dzięki. Na trasie.
I nara.